Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym z Popeszti Leordeni. I co? Mam ze sobą gotówkę, 10 lejów, tak wygląda taka dyszka z tej strony. Już obracam z drugiej strony, tak wygląda 10 lei. Idę teraz tutaj do kawiarni 5 to go, żeby kupić sobie kawę. Przypominam, jest taka możliwość, możecie mi też postawić kawę, klikając wesprzyj pod każdym z filmów na YouTubie. I to jest dla tych, którzy chcą, nie ma musu, jak ktoś nie chce, to po prostu nie. Tylko informuję, że jest taka możliwość. A co dzisiaj? Dzisiaj w porannych rozmowach przy kawie będę chciał dyskutować o tym, jakie przekręty robili moi koledzy w pracy, w drukarni, w której pracowałem w Krakowie, jak dochodziło do kradzieży i co się działo. Jeżeli jesteście zainteresowani, to Was serdecznie zapraszam na ten dzisiejszy odcinek. I mam moją kawę z 5 to go. Kupiłem sobie taką za dyszkę. Za 7 lejów pani nie miała, bo coś tam mówiła, że coś jej się skończyło. I ta kawa jest doprawiona cynamonem, kakałem i oczywiście bez cukru, bo cukier to jest biała śmierć. Będę sobie ją popijał w trakcie nagrywania tego dzisiejszego vloga. Na razie jest gorąca. Chciałem Wam powiedzieć o tym, jak to było w tej mojej pracy w drukarni. Filmy, które pojawiały się wcześniej, wykazały się naprawdę dużym zainteresowaniem. Zapowiadałem też, że chcę nagrać taki odcinek, jak to było w tej pracy, gdy moi koledzy kradli. Byli koledzy, to już trzeba o tym powiedzieć jasno, że oni są byli nie dlatego, że nie pracuję w tym miejscu, ale dlatego, że zostali zwolnieni z tej pracy właśnie. I już później ja jeszcze pracowałem dosyć długo, zanim się zwolniłem z tej pracy, a oni już byli po prostu stamtąd wyrzuceni, tak? Można zacząć też od tego, jak to było, ale chciałem Wam też nakreślić, jaka była specyfika tej pracy, na czym ta praca też polegała, żebyście mogli zrozumieć, jak oni do tego podchodzili, jak oni znaleźli sobie system na to, żeby po prostu kraść w tej pracy. I co kradli w ogóle, tak? Co kradli, co im się opłacało <laughs> wynosić z magazynu centralnego w drukarni w Donnelly. Wtedy jeszcze tak się ta drukarnia nazywała. Później zmieniła nazwę na LSC.com, a później jeszcze na jakieś inne brytyjskie gówno, ale praca na magazynie była specyficzna, ponieważ my byliśmy tam podzieleni na takie jakby dwa zespoły, to znaczy był jeden, przeważnie jeden magazynier przyjmujący towary, taki, który Przyjmował na stan magazynu te towary i on siedział z przodu, miał taką budkę, <laughs> siedział sobie z przodu w tym biurze i tam przyjeżdżali kierowcy, przynosili mu dokumenty i generalnie on był odpowiedzialny za to, żeby wprowadzić na stan te towary. Pewne dostawy takie jakieś szybkie, jakieś tam płyny, jakąś chemię i tak dalej, to on zdejmował sobie sam, jak przyjeżdżały takie małe samochody. Jak przyjechały duże auta, jakieś ciężarówki, tiry, to wtedy my, jeden z nas musiał iść z magazynierów wydających, bo ja pracowałem na początku jako taki wydający magazynier, to musieliśmy te towary pomóc zdejmować. Jakieś właściwie dostawy palet, dostawy farby takiej, która przyjeżdżała w 20-tonowych kontenerach. No tego było dużo jakichś różnych właśnie takich dostaw, które non-stop gdzieś tam przyjeżdżały i trzeba było się nimi zajmować. Można powiedzieć, że było naprawdę co robić. Magazynierzy, którzy pracowali na przyjęciach tych towarów, to nazywali się PZ, czyli taki, tak się na nich mówiło po prostu, czyli przyjęcie zamówień, to jakby to było w skrócie, tak? PZ. Myśmy się <laughs> trochę z tego czasami śmiali, ale ja sam później pracowałem jako taki PZ i przyjmowałem te towary. No jak już z czasem byłem tam wyrobiony w tej pracy, ja już później byłem tak uniwersalny, że wszędzie, na każdym stanowisku w tym magazynie pracowałem, czy też na tych wydaniach właśnie, bo tam wydawaliśmy te towary z jednej strony magazynu, z drugiej strony magazynu się przyjmowało. Pracowałem później przecież na tym magazynie na Igołomskiej. Tam była też podobna specyfika pracy, tylko że dwóch magazynierów tam zawsze było na zmianie i oni zajmowali się wszystkim, to znaczy i wydawaniem towarów, i przyjmowaniem towarów na stan magazynu. No tam wyglądało to trochę inaczej. Więcej pracy chyba było właśnie tam na Obrońców Modlina. Oprócz tego korzystaliśmy z takiego programu magazynowego. On był zrobiony przez taką amerykańską firmę Oracle i nawiasem mówiąc, ta firma jest tutaj w Bukareszcie i próbowałem aplikować do nich tak, żeby dostać się do pracy, no ale niestety mi się nie udało. Dobra, amerykańska taka firma. Program, z którego korzystaliśmy, był bardzo mało intuicyjny. On był naprawdę taki skomplikowany. Żeby cokolwiek tam zrobić, nic nie było takie oczywiste, jeśli chodzi o ten program. Jak tu ciemno miałem przez moment. I trzeba było naprawdę bardzo dużo czasu poświęcić na to, żeby się coś nauczyć w tym programie.
Jak ktoś przychodził nowy na magazyn, to wiele miesięcy musiało tak minąć, gdzieś do pół roku, żeby ktoś dobrze ten program się nauczył. Ale mimo to nawet były jakieś inne skomplikowane operacje w tym programie, nawet i szukanie pewnych rzeczy, tak jakby robić taką analizę, co się mogło stać z pewnymi rzeczami, gdzie one zginęły, jak były wydawane, jak były przyjmowane, bo wszystko było w historii tego programu, tak? I na podstawie czegoś takiego, jak ktoś próbował sobie znaleźć jakąś część, bo często gęsto brakowało jakiejś części w magazynie, jak się robiło inwentaryzację, no to znając <clears throat> dobrą obsługę tego programu, można było czasami po prostu znaleźć, kto popełnił błąd. Kto popełnił błąd na przykład, bo to nie o to chodziło też, że od razu ktoś ukradł jakąś część. O kradzieżach to będzie za chwilę, ale zdarzało się tak, że ktoś popełnił jakiś błąd i wtedy można było dojść do tego, kto popełnił ten błąd, przyjmując ten towar, albo gdzie go mógł wsadzić, po prostu spiesząc się, tak, bo zdarzało się tak, że ktoś pomylił sobie, były oznaczone regały jakimś numerem i literką i ktoś mógł pomylić po prostu i wtedy wiedzieliśmy już, gdzie to można mniej więcej szukać, albo też, no wiecie, takie specyficzne różne rzeczy, tak? Można by o tym dużo tutaj naprawdę opowiadać. Gdzie ja doszedłem? Ja myślałem, że tutaj sobie przejdę, ale tu nie przejdę. Tu jest ta ślepa uliczka taka i tam nie da się iść. Zawracam w takim razie. Zanim przejdę jeszcze do tych kradzieży, to jeszcze chcę wam powiedzieć jedną taką ważną rzecz odnośnie tej pracy, że to jest bardzo ważny taki element. Jeżeli chodzi o to, jak się wydawało te części z magazynu, bo tam były części do maszyn, były jakieś łożyska, mnóstwo elektroniki, jakieś falowniki do maszyn, bardzo dużo różnych takich części, niektóre były naprawdę drogie, to my wypisując to z tego programu magazynowego, musieliśmy to robić. Na początku tak to wyglądało, że się wypisywało wnioski papierowe i przychodzili mechanicy, mechanik przychodził jakiś taki, który obsługiwał po prostu na zmianie cały serwis tych maszyn i jemu się dawało jakąś konkretną część i on pisał to na wniosku papierowym, jaka to jest część, jaki jest ID tej części, czyli numer taki jakby, który mieliśmy wprowadzony na stan magazynu. No i my musieliśmy to wypisywać. Też często powstawały właśnie przez to gdzieś błędy, bo ktoś nie wypisał jakiegoś wniosku, albo jak było na wniosku 10 pozycji, to okazało się później, że ktoś pominął jakąś, bo zapomniał. No i tak też my kreowaliśmy jakieś błędy. My też byliśmy Przyczynialiśmy się do tego, żeby <laughs> to tak wyglądało. Później, jak już były gdzieś te kradzieże, do których w końcu zaraz przejdę, to oni wprowadzili tak, żeby tylko elektronicznie były wypisywane te wszystkie części. To znaczy w ogóle wszystkie towary z magazynu, nie tylko części, ale żeby ktoś, kto przychodzi do magazynu, zalogował się na swoje konto w tym programie amerykańskim i wtedy było widać, kto wypisuje, bo tam pokazywało się imię i nazwisko, tak? I ten człowiek, który przychodził wypisywać tą część, no to musiał to zrobić na miejscu i dopiero wtedy mogliśmy mu wydać. Później już wprowadzili takie ostre zasady, ale to dopiero po tym, jak doszło do tych kradzieży. Przerwa na kawkę. Jest dobra, już teraz trochę przestygła. Naprawdę fajnie się popija. I przejdźmy teraz właśnie do tego, jak to było. Ja opowiem o dwóch przypadkach, dwóch byłych kolegach, którzy kradli w tej pracy. Pierwszy z nich to będzie Wojtek i to mówię też tak w takiej chronologicznej jakby historii tego, co się wydarzyło, ponieważ Wojtek to była osoba, to była postać, którą poznałem na początku mojej pracy. Ja się wtedy wszystkiego uczyłem, mało wiedziałem w tej pracy, tak. No po prostu byłem świeżaczkiem takim, tak? Takim zielonym jeszcze. I jak przyszedłem na ten magazyn, no to byłem z Wojtkiem na zmianie i Wojtek był taki specyficzny, bo on zawsze mówił tak, a to wiesz co, bo jak wypisywaliśmy te wnioski papierowe, to on ze stanu magazynu, to co było na nich napisane, to Wojtek mówił tak, daj mi, zostaw mi te wnioski z BDI. Co to jest jeszcze BDI, muszę wyjaśnić, tak? Bo tam były te jakby... BDI to była taka firma, która nam przysyłała łożyska, generalnie łożyska do maszyn, tak? Był taki miły kolega, który tam pracował, on robił zamówienia z tej firmy i ta firma nam przysyłała te łożyska. Bardzo dużo, wiele różnych rodzajów łożysk, naprawdę różne, od najmniejszych do największych i mechanicy używali je w tych wszystkich maszynach, w całej drukarni, jak to serwisowali, te łożyska codziennie gdzieś jakieś pobierali i po prostu je wymieniali, bo to się szybko gdzieś zużywało. I Wojtek zawsze mi mówił, nie tylko do mnie, bo później się okazało, że do innych kolegów też, zostaw mi ten wniosek z tego BDI, to ja sobie wypiszę. Ja będę sobie wypisywał te wnioski z BDI. One jeszcze były na takim specjalnym zielonym druku.
Żeby były po prostu odznaczone, że są inne. No i ja sobie myślę, no to dobrze, no gość tu pracuje ileś lat, jest po prostu doświadczony. Sobie myślę, no dobra, niech on robi, nie? Ja mu się nie będę wtrącał. No. Traktowałem go jako kogoś starszego stażem ode mnie, bardziej doświadczonego właśnie i myślę sobie, to muszę go gdzieś tam posłuchać, tak? No i mu zostawiałem mu ten wniosek do wypisania. No i on mi jeszcze tam coś mówił, a trzeba będzie jeszcze to zrobić, jakieś palety przywieźć i ten. I <laughs> ja wtedy szedłem, żeby coś tam robić, a on no, wypisywał te wnioski, ale dopisywał sobie do nich jeszcze coś. Dopisywał wtedy. On mnie wysyłał gdzieś, żeby sobie coś jeszcze dopisać tam. I co dopisywał? Jakieś inne łożyska. Okazało się, że on znalazł sobie jakiegoś mechanika speca od samochodów i te jakieś łożyska były po prostu, pasowały do jakichś aut, do czegoś tam, nie wiem do czego, ja się na tym nie znam. I on brał te łożyska od nas z magazynu i dawał temu mechanikowi po to, żeby ten mechanik mu taniej liczył za jakieś naprawy jego samochodu. On miał takie Renault Escape, chyba tak się to nazywało, tak, takie duże Renaultówkę diesla. Wiecznie mu się to Renault psuło. Cały czas tylko przychodził do pracy, narzekał, że to Renault mu się psuje. No to jeździł często do mechanika i często go naprawiał. No a żeby było taniej, no to chciał zrobić deal ze swoim mechanikiem i mu przynosił te łożyska. Także no taka była gdzieś ta historia. Ale za to Wojtek nie wyleciał. To nie była jeszcze oficjalna gdzieś tam przyczyna. On jeszcze w ogóle jakie rzeczy tam robił. Można by teraz się z tego pośmiać, tak? Na stanie magazynu mieliśmy ropę naftową. Tak, była ropa naftowa. Gdzieś w procesie produkcji przez jakiś czas ona była wykorzystywana. Ja w sumie nie wiem, do czego gdzieś konkretnie oni używali tej ropy, bo później przestali, a zanim to zrozumiałem, do czego ona była tam wykorzystywana, to znaczy nie zdążyłem zrozumieć po prostu, tak? Mieliśmy taki baniak, 1000 litrów i to było przechowywane w takim magazynie chemicznym, bo był taki na zewnątrz magazyn, trzeba było przejść, no, właściwie to przejechać kawałek wózkiem widłowym ze 100 metrów od bramy naszego magazynu, otworzyć specjalnie bramę w tym magazynie chemicznym. Tam się znajdowały takie substancje łatwopalne, tak, i tam leżała ta ropa w takim baniaku, 1000 litrów tam było tej ropy. No i Po prostu była, tak? A że Wojtek miał swoją renówkę diesla, tak? No to on brał <laughs> tą ropę, tak? Brał tą ropę, nalewał do takich baniaków plastikowych, takich karnistrów, jak się to mówi chyba. Te karnistry były 25-litrowe i on to wziął, to były takie opakowania po jakiś, mieliśmy takie puste, po takim środku, który był też właśnie chemiczny, tam brany z magazynu, coś na bazie spirytusu tam wcześniej było. I on brał te, nalewał tam do tego i oczywiście Wojtek był sprytny, bo on wiedział, że w drodze do tego magazynu jest kamera i że byłoby widać. Poza tym nie mógł tego wynieść bramą oficjalnie, bo tam stała też ochrona. To, co Wojtek wtedy robił? Wojtek był specem takim, że wychodząc z tego magazynu, to nie było widać, gdzie on idzie. Nie było widać. Tam kamera nie sięgała do pewnego momentu i on przerzucał przez ogrodzenie te dwa baniaki. <laughs> Przerzucał normalnie przez ogrodzenie i później wychodził sobie niby, że na przerwę, że na papierosa i na chwilę wychodził, co jest, piesku? Na chwilę wychodził sobie za ogrodzenie, właśnie tak niby, a że idzie coś tam z ochroniarzem zagadał, on taki był gadatliwy, taki ten, mówił, a to ja idę sobie gdzieś tam jeszcze no po prostu mówił coś tam, jakąś ściemę, tak? Też do końca nie wiem, co powiedział. Ale wychodził za to ogrodzenie i wtedy brał te karnistry z tą ropą i zanosił po prostu do swojego samochodu. Gdzie ja tutaj doszedłem? Czy ja jestem w stanie tutaj gdzieś wyjść z tego osiedla? No nie bardzo, tamtędy nie przejdę. Muszę się zawrócić. Wojtek był naprawdę sprytny jak zaskroniec. Znalazł sobie biznes na tym, żeby wynosić z magazynu folię stretch. Tutaj wam gdzieś wyświetlę zdjęcie, jak taka folia wyglądała. Nie każdy może wiedzieć, jaki to jest rodzaj folii. Ona była w takich rolkach i służyła ta folia do tego, żeby zabezpieczać towary, foliować palety, żeby one po prostu były tak dobrze chronione przed tym, żeby nic się nie stało z towarem, który się na nich znajdował. I wtedy Wojtuś znalazł sobie właśnie taką kolejną opcję do tego, żeby zarobić. Nie wiem, gdzie on sprzedawał tą folię stretch. No znalazł sobie jakiegoś <laughs> odbiorcę, że tak powiem. <clears throat> I On wpadł, właśnie wpadł przez tą folię. Tylko, że wiecie co, nie wiem jak to było też, bo tak jak on wtedy przerzucał przez ogrodzenie te, jak się to nazywa, tą ropę, tak? No to miał czasami zaparkowany samochód właśnie z przodu obiektu, z przodu tej drukarni. No i wtedy wychodząc na przerwę niby na papierosa, to wszedł tam na chwilę i gdzieś tam ropę sobie tam wrzucał do samochodu. Albo może miał kogoś, kto mu tam to robił. Też do końca nie jestem przekonany. Na pewno ropa ginęła i ona była używana w renówce Wojtka. <laughs> Na pewno tak było. Z folią natomiast Wojtuś wpadł. On wpadł, ponieważ okazało się tak, że wtedy on zaparkował ten samochód na oficjalnym parkingu w drukarni. Nie wiem, w którym miejscu wtedy to jego auto stało, ale też musiało być tak pewnie, że przy kamerach może nie było widać, że on tam pakuje tą folię, ale wyrywkowo ochraniarze sprawdzali samochody, jak wyjeżdżały te auta z drukarni. I też nie wiem, czy to było tak, że akurat tego dnia, gdzie Wojtek został złapany, czy po prostu wcześniej już go gdzieś wypatrzyli i czekali na to, żeby go skontrolować. Prawdopodobnie tak było. Albo po prostu na zasadzie takiej wyrywkowej kontroli kazali mu otworzyć bagażnik, a tam folia, stretch, jakieś łożyska, wszystko tak walało się w bagażniku, tak? I Wojtek wtedy wyleciał z pracy. <laughs> No i co? <laughs> Skończyła się jego kariera w drukarni, skończyła się. No, powiem tak, ktoś może powiedzieć, ale ty opowiadasz takie historie. Ktoś mi ostatnio też tutaj pisał, taki kolega, były, nie powiem jego imienia, bo nie chcę, który tam pracował na magazynie, o ty się nie boisz, także takie rzeczy opowiadasz. Ja nie kradłem takich rzeczy. Ja nie wynosiłem, żeby robić sobie biznes z czegokolwiek, więc ja mam czyste sumienie, tak? Także ja tam nie boję się opowiadać takich gdzieś historii. No, ktoś może powiedzieć, że o takich rzeczach się nie mówi. Nie wiem, ja uważam, że a dlaczego nie? Dlaczego nie? Właśnie jest warto mówić o złodziejach. Ja akurat używam <clears throat> imion, które są prawdziwe w tym vlogu. Jeszcze będzie za chwilę o drugiej postaci. No, ten drugi to już był w ogóle specjalista, ale No nie mówię nazwisk też, tak? No nazwisk nie chcę gdzieś tam wymieniać, ale imiona można. Ilu jest Wojtków, którzy <laughs> istnieją na tym świecie. Także <clears throat> Wojtek to jest, może być po prostu Wojtek, tak? Nie powiedziałem konkretnie, który Wojtek, jaki. Opowiadam <clears throat> historię <clears throat> po prostu jak było. Jejku, coś mi stanęło w gardle i będę musiał sobie popić troszkę kawki i będę kontynuował dalszą część tej historii, gdzie będzie o Dawidku. Dawid to była specyficzna postać. On pracował właśnie tam na Igołomskiej, bo Wojtek był magazynierem na Obrońców Modlina, ale Dawid był specjalistą tam właśnie na tym drugim magazynie. I <laughs> on już nie kradł takich byle jakich rzeczy, nie tam jakieś folie, łożyska. Jemu to dla niego to było po prostu no, za mało, tak? On się wyspecjalizował w częściach elektronicznych do maszyn i znalazł sobie po prostu taki biznes. Te części to można powiedzieć, że były jakieś bardzo drogie części elektroniczne, jakieś falowniki, jakieś sterowniki. Znalazł sobie, nie wiem jak, on był sprytny, bo jakby nie był sprytny, to by nie znalazł. Znalazł sobie kogoś, kto, znaczy klientów, którzy mogliby kupić tego rodzaju części. On je wystawiał też na jakimś OLX-ie, <laughs> tak się później to okazało, bo w ten sposób wpadł, tak? Jak te części były wystawione właśnie w internecie. Tak go znaleźli. On się tego nie spodziewał, że do tego może dojść. Ale wiecie co? Był specjalistą, bo jego precedens trwał naprawdę długo. Jak nie kilka lat, <laughs> można powiedzieć. I to była jego gdzieś tam właściwie pierwsza chyba wypłata z tych części, które ginęły z magazynu, bo na początku robił to tak, że niewiele brakowało. Później już po prostu apetyt rosnął w miarę jedzenia i coraz więcej tych części zaczęło brakować. My, robiąc inwentaryzację i tak dalej, szukaliśmy tego wszystkiego. Zaczęliśmy się niepokoić, kierownicy się niepokoili, co się dzieje z częściami, gdzie są części, dlaczego tej części nie ma, nie można ten, może to gdzieś ten, sprawdzali nawet na maszynach, czy ta część została założona, okazało się, że nie, no to gdzie jest część, tak? Nie było. Amba Faptima i nima, tak? No i co? I wtedy zaczęli się gdzieś tym coraz bardziej interesować. Dawid był specjalista też, wiedział oczywiście, gdzie są kamery zainstalowane w magazynie, gdzie nie można się pokazać, <clears throat> jak te części po prostu wynosił, to on też był na tyle sprytny, Że wsadzał je do plecaka. No nie było innej możliwości, tylko do plecaka i brać je po prostu tak na żywioł, wychodzić z magazynu. Tyle, że on zawsze jak kończyła się zmiana, i on to robił zawsze na zmianie nocnej, bo wtedy, gdy rano przychodzili inni ochroniarze, oni się gdzieś tam wymieniali, oni sprawdzali wyrywkowo też, czasami właśnie komuś też te plecaki i tak dalej, ale robili to gdzieś do pewnej godziny. Dawid nigdy się nie spieszył, jak wychodził z pracy po nocce. On jeszcze szedł, gdzieś się umyć, zanim się przebrał, takie lelum polelum strasznie, takie lelum polelum, <laughs> tak się mówi. I on wtedy nieraz wychodził z tym plecakiem, tak, niektórzy się zastanawiali, później się zastanawiali, później już było wiadomo, czemu ten plecak ma taki duży, zawsze wypchany i ten, a tam były te części, te sterowniki, falowniki. I on wychodził specjalnie później, bo wtedy już później ochroniarze nie sprawdzali, tak? Albo no po prostu oni już tam siedzieli, albo byli zajęci, albo musieli podejść do jakiejś dostawy, do jakiegoś kierowcy, czy gdzieś tam. I Dawid wtedy korzystał z tego momentu, że wychodził z tej pracy. Wychodził wolno, wsiadał do samochodu, rzucał plecak do swojej Hondy, bo on jeździł Hondą. I co? I części były po prostu później u niego w domu. Tak było, tak było. I oczywiście wpadł. Oczywiście wpadł w taki sposób, że jak zaczęli się wszyscy interesować, dlaczego te części giną, dlaczego ich nie ma. U nas był taki koordynator, który zamawiał towary na magazyn, tak? I on sprawdził, czy takich części nie ma gdzieś w internecie. I znalazł, i patrzy się, jest, znalazł. Doszli do tego, że to jest wystawiane właśnie przez Dawida. No i pewnego dnia byli już przygotowani na to, że go po prostu zgarną, tak? Że go zgarną. Okazało się, no, że on używając tej swojej już sprawdzonej metody, chciał też tak wyjść później, ale oni już byli przygotowani tam z ochroną i tak dalej, kierownik, ktoś tam jeszcze, zawołali Dawida, kazali mu otworzyć plecak. Okazało się, że części były u niego tam schowane. On był tak zaskoczony, że w ogóle wpadł, jak to się stało, że przecież tyle lat się udawało, a tu nagle wpadł, tak? No zaskoczony był, no. Udało się go złapać.
I co? I on jeszcze miał mnóstwo tych części w domu. Oni mu powiedzieli, dobra, my nie zgłosimy tej sprawy na policję, albo on się tak już z nimi dogadał. Ja nie wiem, bo ja przecież tam nie byłem, podczas tego zatrzymania nie byłem ten, krążą historię, krążą opowieści. I mógł się też tak dogadać, bo oni nie zgłosili tego, to wiem, na policję, że odda to, co ma jeszcze w domu i już będą po prostu to jakby rozliczeni. A to, co przepadło, no to jest jego i zarobił tyle, że go zwolnią z pracy. No i tak też było. Dawid wyleciał z hukiem z pracy. Dla niego ta historia się moim zdaniem dobrze skończyła, bo nie poniósł jakiejś chyba odpowiedzialności karnej. Ale co? No ale swoje zarobił, tak? Swoje zarobił. Swoje zarobił. Ja mu nie zazdroszczę, nie chciałbym czegoś takiego robić na taką skalę. To musiało być na grube gdzieś tam tysiące, żeby te części wynieść z tej drukarni. To było wszystko drogie, taka elektronika to po kilkanaście tysięcy jedna część mogła kosztować. Także no taki był właśnie precedens, jak Dawid wynosił z drukarni części. Myślę, że to już będzie wszystko w tym dzisiejszym odcinku, jak kradł Wojtek i Dawid. Po prostu chciałem gdzieś przytoczyć tę historię, jak to też było w pracy. Nie tylko firma i zarząd byli odpowiedzialni za destrukcję tej firmy, ale również pracownicy tacy, którzy przyczyniali się do tego, żeby okradać firmę, jaką była drukarnia. Tak to wyglądało, moi drodzy widzowie. Czy wy spotkaliście się kiedyś w waszych pracach, żeby ludzie też tak kradli? Możecie się podzielić opiniami w komentarzach. Będę bardzo ciekawy, żeby je wszystkie przeczytać. No i co więcej, tutaj będę kończył ten vlog na tym polu w Popeszti Lordeni. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, kiedykolwiek będziecie oglądali ten dzisiejszy film. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału oraz do dawania pierdółek w postaci łapek w górę. Możecie również też udostępnić ten film. No i tak jak wcześniej wspomniałem, podzielcie się jakimiś historiami, czy znacie takich gagatków, którzy by postępowali w podobny sposób, jak to było w moim przypadku, gdy pracowałem jeszcze w Polsce. Tyle, definitywnie kończę. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnych filmach, vlogach, żywcach i tak dalej. Papa. I ostatni łyczek kawy, także to już jest definitywnie koniec. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.